Witam serdecznie. Chciałem przedstawić urządzenie do malowania natryskowego firmy Wagner, model W pięćset pięćdziesiąt. Urządzenie niemieckie, tak przynajmniej producent podaje. Nie żadne.
ilości dawanej, podawanej farby. Już sobie każdy będzie regulował podczas pracy. Także na tym tak to wygląda, tak to się reguluje, wkręcając, wkręcając. To jest znak zablokowania, kiedy jest to razem z tym się zlewa, tak jak przy odblokowaniu musi być w tą stronę. Także tu na dole dźwigienkę i mamy sprzęt odblokowany i rozłączony. Tak to wygląda. Podłączymy za chwilę, zobaczymy, jak to się zachowuje. Oczywiście zrobimy to na sucho, bez żadnej farby. Tak to wygląda, dosyć poręczne. Ale było napisane w instrukcji kilo siedemdziesiąt. No możliwe, że tak tyle ma. Ale jest dobrze wyważone, jakoś tam ręka się nie męczy. Tutaj dojdzie jeszcze jakieś pół kilo farby, także myślę, że problemu z malowaniem nie powinno być. Włączymy zasilania i zobaczymy, jak jakie wydaje dźwięki z siebie. Startuj. A tu jeszcze jest dodatkowo do szczelka na wymianę, tam gdzieś przy tych dyszach była czerwona, tak, także w razie ewentualnej wymiany, także ruszamy.
Dźwięk jak pospolitego domowego odkurzacza. Dosyć mocno to dmucha. Tu jeszcze w opakowaniu jest miarka. Tutaj, gdy będziemy rozcieńczać farbę, to jest tutaj jakoś tam procentowo jest tam opisane wszystko. Tu jest miarka, mieszadełko i tu jest tak zakończone takim kulcem pewnie do czyszczenia dyszy, ewentualnie gdy nam się coś tam przypcha czy coś takiego. Na pewno jest, do tego to służy. Jest gwarancja, jest komplet dokumentów, jest tłumaczenie instrukcji w języku polskim, także nikt nie powinien mieć z tym problemu. Nic prostszego nalać farby i, i malować. Ogólnie jest to urządzenie, było napisane do wszelkiego rodzaju farb, lakierów. Nie można malować yy, farbami fasadowymi, no i farbami dosłownie, farbami akrylowymi bodajże, farbami ogólnie do ścian. Wszystkie altany, nie altany, rozpuszczalnikowe farby tak samo, różne ftalomaty, maftale, nie ma problemu, jest wszystko opisane, normalnie płukanie w rozpuszczalniku później, ewentualnie farby wodorozcieńczalne, akrylowe, typu tam do drewna, do metalu, oczyścimy wiadomo wodą, tak? Także jest to odporne i na rozpuszczalniki urządzenie, także wszechstronne ma zastosowanie. Także tak to wygląda. Dobrze się prezentuje i bardzo, z bardzo dobrego plastiku jest wykonane, naprawdę. Nie wiem, jak to działa naprawdę, bo jeszcze nie używałem, ale myślę, że jakiś film pewnie nagramy. Także dziękuję za oglądanie, ewentualne komentarze i pozdrawiam.